Cześć wszystkim, dzisiaj premierowo montaż kamery FineVu, model G X tysiąc, czyli najwyższy z oferty tego koreańskiego producenta. Świetne urządzenia. Tutaj szybka zajawka dostępnych możliwości tego urządzenia. Obydwie kamery Q H D, rozbudowany tryb parkingo-, parkingowy oraz wiele, wiele więcej. Nagramy osobne dedykowane wideo do tego urządzenia, ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że sprzęt jest naprawdę wysokiej jakości. Montujemy te kamery na co dzień, sprawdzają się świetnie, nie ma z nimi najmniejszego problemu. Tutaj montaż w najnowszej Toyocie Camry, dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik. Urządzenie jest mega płaskie, fajnie pasuje, da się zamontować w zasadzie wszędzie. O, dobra, był problem z ostrością, już wszystko widać. I zaraz pokażę, jak to wygląda z tyłu. Tu jeszcze raz pudełko ze wszystkimi kluczowymi funkcjonalnościami. G X tysiąc, oczywiście sprzęt jest koreański, co gwarantuje naprawdę wysoką jakość. Pokażę, jak to wygląda z przodu i z tyłu. Tak wygląda z przodu kamera zainstalowana na szybie. W ogóle nie zabiera miejsca i wygląda jak fabryczny wideorejestrator. Z miejsca kierowcy urządzenie w ogóle nie jest widoczne, gdyż znajduje się w martwym polu lusterka. A znajduje się tutaj. Oczywiście nie ma żadnych przewodów, żadnych kabli, nic nie wystaje. Wszystko podłączone do instalacji samochodu. A tutaj mamy zainstalowaną tylnią kamerkę, oczywiście Q H D, czyli najwyższa jakość. Oczywiście bez przewodów. I tak oto u nas wygląda montaż kamer. G X tysiąc, jak już mówiłem, on FineVu, to świetna kamera. Mamy w ofercie również kamery Blackview, które również są świetnej jakości, też są koreańskimi kamerami, ale oferują dodatkowo opcje chmurowe i dostęp z dowolnego miejsca na świecie przez aplikację. Także zapraszam do kontaktu. Dzięki, cześć!